W tym odcinku rozpoczynamy serię, w której mam jeden cel. Stać się top jeden graczem na naszym serwerze n jeden m c kropka p l. Będzie się działo, więc oglądajcie do końca. I witam was, widzowie. Jak widzicie, ostatnia akcja nie poszła za dobrze nam. Mój sposób na zarobek poniekąd działa, bo mamy dwadzieścia tysięcy, ale jak widzicie jest, no bieda niestety. Ale rozpoczynamy w tym momencie serię, w której będę spróbował stać się top jeden graczem na n jeden m c kropka p l. Chodzi mi o to, żeby być w top rankingu, w topce killi, jak i w topce śmierci. Ja tu muszę być w wszystkich topkach. Zobaczymy, ile zajmie mi to dni i czy w ogóle mi się uda? Jak stawiacie? Czy uda mi się to zrobić? W ogóle, żeby zacząć zainwestować. Inwestycja? Hmm. Wydaje mi się, że to będzie bardzo mądre. Mamy dwadzieścia tysięcy. O, ty, a taki kill off? O, shit, kilof by się taki przydał, tylko ile? Nie no, panie, co pan? Kurde, bardzo drogie rzeczy tu są. Mi się nie opłaca, ja bym kupił. I szukamy, no nie wiem co ja mogę tutaj... Dobra, napiszę. Jak ktoś ma jakieś itemy na sprzedaż, to z chęcią kupię na rynku. Mogę dać je za dziesięć tysięcy. Kurna no. Może dziewięć się uda, może się dziewięć uda. Uda, uda nam się wytargować, mówię wam to. dziewięć i pół? Ha, <laughs> ale ze mnie biznesmen. Za dziewięć i pół to wytargowałem. Czekajcie to? Wystawił je, dobra, bierzemy. Essa, dobra. Rynek, odbierz, cyk. Dobra, nasik. Dziękuję za wspólny biznes. Teraz bierzemy to, to. Zaraz pójdziemy sobie mieczyk zrobić. Co jeszcze mogę znaleźć? O, jakiś tu... Ej, ty, taki mieczyk bym się... O, dawaj ten mieczyk, ja sobie go kupię. To moim pomysłem na chwilę obecną jest teraz, żebym się po prostu w jakiś sposób musiał wzbogacić. Czyli zróbmy moją taktykę, jak to zawsze robię. Kupmy jakieś itemy giga tanio i sprzedajmy je drożej. Widzę, że tutaj ludzie niektórzy kminią i sprzedają po tych cenach, co ja sprzedaję. Niepokoi mnie ten fakt. Tyle temu, co teraz kupiłem, wystawmy je po prostu. I ja lecę pójść pozarabiać troszeczkę. Sell, nie wiem, za tysiąc sześćset klaty wystawmy wszystkie. Te wystawię rzeczy. Dobra, więc mamy cztery tysiące. Teraz bym poszedł sobie pozarabiać w sposób, którego dzisiaj pewnie się dowiedzieliście na moim drugim kanale, na Tozohu. Jak ktoś jeszcze nie oglądał odcinka, to polecam. Tam testowaliśmy najdziwniejsze sposoby na zarobek. Dzisiaj chcę jeden z nich wykorzystać, bo wydaje mi się, że sposób, który jest już wykorzystywany, jest dosyć obvious i mało jest takich miejscówek, gdzie mogłoby to się respić. A ja chcę przetestować borówki, o których była właśnie mowa w odcinku. Kupmy sobie tak, jak tam było na odcinku, co kupowałem. Niestety inaczej tego nie zrobię. Kupmy tego ile tyle mogę. Tylko żeby mi starczyło jeszcze na coś. O shit, ty czekaj. <laughs> Teraz żebym kupił tyle, nie wiem czy ja kupię borówkę. Czekaj, błagam. No, <laughs> no nie. No nie. Szybko borówkę musimy kupić. Dobra, kup. Teraz idziemy na randomowe typy. Siup, siup, pyk. O shit. Kurna, że miejsca trafił. Jak miałbym dirta, to jeszcze git. Jeszcze pół biedy, a tu dirta kurna nie ma. Ani jednego dirta. O ja pierdzielę, żebym trafił miejscówę. Giga ryzykowne to jest, to gdzieś przy spawnie jest? Całkiem możliwe, to gdzieś przy spawnie jest. Dobra, bierzemy, bie bierzemy to. Dobra, szybka akcyjka. Mam pomysł. Weźmy tą borówkę, bo się będę stresował za bardzo. I idźmy gdzieś tu na górę. Aż tak szybko mnie ktoś nie znajdzie. Musimy na jakimś drzewie stanąć, bo mnie stres za bardzo bierze, ty. Dobra, doskoczę tutaj.
Dobra, pięknie. I tu zostawiamy. Cyk. Dobra, pięknie. Kurna, leci, nie w tą stronę, co ma lecieć? No i w tym momencie lecimy już ostatnimi borówkami i będzie tego? Mamy tego tyle. Już sprzedałem jakąś część i mamy pięć tysięcy sześćset trzydzieści osiem. Wejdźmy teraz sobie na sklep i wystawmy sobie. Pyk. Czy chcę sprzedać wszystko? Ile mamy hajsu? Siedziałem tutaj po to, żeby zarobić dziewięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt cztery. Znów mamy hajsik. O Jezus Maria, nie, nie bez przesady. Hozot, uważaj. I zobaczmy, co możemy tu jeszcze kupić. Czy jest coś fajnego? Ej, jakby taki łuczek sobie kupić. Czy mi się opłaca kupić kurna łuk teraz? Dobra, kupię. On się może mi później przydać. Bierzmy sobie i E C. Weźmy sobie go do ekwipunku, tego wrzućmy. Zapraszam na rynek po najlepsze. Dobra, zachęciłem graczy. <laughs> A ja bym poszedł teraz sobie na spawna. Zobaczmy, kogo tu mamy. Czy jest jakiś ziomuś? Ja bym jakieś serca musiał pozdobywać. Zbyszy Ant? Zbyszy Ant. Zbyszy Ant. Ciekawe. Tutaj ktoś może? Mogę? Kurna, nie da się podpuścić. O, jednak chcesz, jednak chcesz? Chodź, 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 chodź. A nie chcesz ty. Antygagatko jeden. Dalej jestem na darytowy ziomek. Oby nie, oby nie, błagam. O, shit, już dwóch! O, trzy, dobra, nie, nie no, nie ma co. Jeżeli podoba ci się to, co tworzę, to nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji dzwonkiem, ponieważ lecimy po sto tysięcy do końca roku. A no i oczywiście zostaw łapkę w górę. Dzięki. A w ogóle czekajcie, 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 codzienna nagroda sobie odbierzmy. Kurwa, tu nie odbierałem i otwórzmy chociaż tą zwykłą skrzynkę. Pyk, może tu nam szczęście dopiszę. Błagam. I, i? Obsidian, jej! <laughs> A w ogóle, czekajcie, ty. Nie patrzyłem na najważniejsze rzeczy. To było tutaj, home, home dwójka. Czy to żyje? I trzy, dwa, jeden. Ty, żyje, żyje. What the shit, to żyje. Aha. Cieszy mnie ten fakt. Mam cel, mam cel, mam cel. siedemnaście tysięcy. Dobra, ja to muszę kupić. Wiem, że to może być drogo, ale ja muszę się wystakować. Ja muszę być gigakoksem. Nie wiem, co teraz będę mógł zrobić, na jaki sposób. Jesteśmy w miejscu, gdzie mogły być kelpy. To co, na kelpach tym razem? To co, going, kelpy. Trzymajcie kciuki, żeby udało mi się dzisiaj te budki kupić, bo jak ktoś mnie kupi, to się załamie. To była moja jedyna szansa, żeby zdobyć jakieś itemki. Ale mógłbym potargować z tą osobą, na przykład do piętnastu zejść. Ale uzbieramy siedemnaście tysięcy, uzbieramy siedemnaście tysięcy i się go spytam, czy pójdzie wytargować jakoś taniej. Dobra, to ja lecę kelpy zbierać i widzimy się, jak zarobię coś. Bo mamy już uzbierane trzynaście tysięcy hajsiwa. O shit. Dobra, zbieramy teraz tutaj jeszcze troszeczkę kelpów. Ile mamy już? Ile mamy już? czternaście dwieście. Dobra. Ja tymczasem rynek. Zobaczmy ten przedmiot. On dalej jest. No dobra, to musimy szybko zbierać. Jak ktoś będzie kupił, szybko musimy zbierać, bo, bo się boję, że ktoś mi to kupi. A takie rzeczy wydaje mi się, że mogą schodzić. Nie jest byle co. O nie, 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 nie. No proszę cię, no nie rób tak. Dobra, dobra, szybko, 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 szybko. Szybciutko. W następnym odcinku muszę sobie resztę secika ogarnąć. Jakoś sobie pozarabiać między odcinkami, może jak się uda. Mamy już w ogóle łuczek, mamy już tutaj spodenki. Teraz jak się uda, będą jeszcze budki. To już naprawdę robi się ładny secik. I tutaj sam zarabiam, sam sobie zarabiam. Nikt mi tego nie daje. To trzeba podkreślić. Bo tam by na hozociku stałem, donejcika, że tak powiem. Tutaj chcę spróbować samemu jakoś to na rynku powystawiać, czy w ogóle pozarabiać. Weźmy całe E Q kelpów sobie zbierajmy i sprzedajmy to. Powinno wtedy już nam starczyć na zakup owych budków. Dobra, szybko, szybko, szybko. Nie wiem, czy usuwania zaraz nie będzie przypadkiem. Oj, oj.
No i właśnie, że wykrakał. Dobra, tyle. Mam nadzieję, że tyle powinno starczyć. Dobra, cyk, cyk i cyk. Ile mamy? Ile mamy? siedemnaście będzie? Odśwież się, szybko. Kilka kelpów, kilka kelpów, nie wiem. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Tylko kilka kelpów. I mamy moje, moje wymarzone budki. A nie Jordanki takie, wiecie. Będzie teraz prestiż. I teraz pójdźmy na ten ląd. Mam już tego tyle, że powinno wyjść z tego te siedemset. Błagam. Wchodzimy w sklep. Cyk, cyk. Sprzedaję wszystko i będzie tego? Ile będzie? Ile będzie? No nie, no powali mnie, dobra. Jeszcze sto trzydzieści. Ha, ha, ha. W ogóle każdego zapraszam na dwójeczkę. Pokazujemy dominację na dwójeczce. Pokazujemy tu dominację i będzie gicior. Jak macie jakieś itemy na sprzedaż na rynku, to z chęcią wystawiajcie. A ja z chęcią może w następnym odcinku coś pokupuję. Jak będzie coś fajnego. Jakieś netherite'owe itemki, czy jakieś koksiki, czy jakieś krystale, miecze. Ja z chęcią pokupuję takie przedmioty. Sklep, cyk. Nie, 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 to, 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 to. Kelp. Dobra, ile? Ile? Jest, dobra. Idziemy na spawn, idziemy na spawn, żeby jak kupimy, to żeby być, czuć się bezpiecznym przynajmniej. Dobra, najsik, najsik. I kupmy sobie tutaj, cyk. Depth Strider, Protection cztery, Unbreaking trzy. Za siedemnaście tysięcy netherite'owe buciki, cyk, lądują do mnie. Mamy już pięćset dolarów w tym momencie. I druga część netherite'owa. Teraz już naprawdę jest gicior. Teraz już się cieszę. O, tu jakiś ziomek, jakiś ziomuś, jakiś ziomuś. Te dwa serca tylko chcę odzyskać. O, ziomuś, idziesz, idziesz, chodź, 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 chodź. Nie idziesz. Co bejtujesz, gałganie? O, o, ty idziesz, idziesz? Nie idziesz. O, o, żebym uciekł szybko. Oj, o, bitka była, bitka była. Ale zobaczmy jeszcze jedną stronę, może tam będzie gdzieś, tam może ktoś będzie. Dobrze, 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 nice, nice. S, S. <laughs> Nice, dziewiąte serce. Teraz tylko żeby mi ziomek jakiś netherite'owy nie dopadł. Dobra, uciekamy tam, uciekamy tam. Nikt mnie nie znajdzie tutaj. Ło, shit. Ale ziomek się napatoczył na mój mieczyk. Spawn. Kucamy, kucamy i... Dzida, dzida, dzida. Nice, nice. Dobra, ja z tego odcinka jestem jak najbardziej zadowolony. W pierwszym dniu mamy już takie itemki. Ogarnęliśmy już takie zakupy, że to szok. Tu jeszcze jakiś mieczyk, mamy Sharpness jedynkę. Mieczyk jest do poprawy, to na pewno, to na pewno. Ale poza odcinkiem postaram się pozarabiać jakieś, jakieś pieniążki, żeby w kolejnym odcinku znów powydawać jakieś hajsiwo i może coś sprogresować znów. A jedynie co mogę powiedzieć, to zaprosić was na lifesteal dwójeczkę, na jedyny prawilny serwer Minecraft, czyli n jeden m c kropka p l. I co? Nara.